Siemanko, witam was w pierwszym odcinku pełnoprawnym z Hearthstone'a. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodoba i mam nadzieję, że dźwięk z mojego mikrofonu będzie w idealnym stanie, ponieważ będę go odszumiał oraz y, troszeczkę można powiedzieć, że masterował, aczkolwiek postaram się tego nie tykać, a być może nawet zostawię oryginalny. Jeszcze się zobaczy. <clears throat> No, co my możemy tu zrobić? Możemy sobie zagrać jakąś arenkę, możemy zagrać pojedynek i myślę, że zaczniemy od pojedynku, ponieważ jest na rankingu na rankingu dziewiętnastym gramy moim My First Deck. Oczywiście to nie jest mój pierwszy <laughs> deck, ten był przed nim, ale nazwałem go tak sobie, a nie wiem czemu. Ja powiem wam, że naprawdę bardzo fajnie się sprawdza, jest to deck maga, taki można powiedzieć delikatnie raszujący z małą przewagą stworów nad czarami, aczkolwiek czary również tam są i z tego co wiem, to tam głównie są właśnie A O E. <clears throat> Oczywiście są dwa polimorfy i dwie kule ognia. Na końcu odcinka wam pokażę tą talię. Oczywiście zobaczymy, ile ta gra będzie trwała.
Jaina kontra Gul'dan.
W ogóle mam nadzieję, że jakoś specjalnie obraz nie jest rozjechany, bo gram na innej rozdzielczości niż podstawowej,
Twoja dusza będzie moja!
Prosisz się o lanie.
ale wszystko wygląda ok. Pozwólcie, że jeszcze sobie tylko troszeczkę grę przyciszę, ponieważ jest ciut za głośna. Oczywiście niestety rewers standardowy, ponieważ nie grałem długo w Hearthstone'a i został mi taki, jaki jest tutaj. <clears throat> W ogóle niedawno sobie tam gadałem z znajomym i <laughs> powiem wam, że różne tematy tam doszły, ale przede wszystkim był tam temat yy, Korwina.
Gotowe.
Chroni mnie światłość.
I chciałem... I sobie trochę o nim poczytałem i wiecie co? Tak trochę żal mi tego człowieka, no bo Korwin Korwinem, ale yy, między oryginalnymi nagraniami a to, co zrobił media, jest bardzo duży odstęp, ponieważ w jednym wyszło, że on tam bronił kobiety, że nie chcą być gwałcone, a wyszło, że kobiety lubią być gwałcone, więc więc troszeczkę e, <clears throat> tak jakby zaprzeczyli sa samym sobie.
Potrzebujesz błogosławieństwa?
Znaczy Korwin zaprzeczył samemu sobie.
Chodź tu i walcz, robaku!
Tutaj troszeczkę złotych kart koleżka mam. E, najpewniej to znaczy, że on był już w legendzie <laughs> i pewnie zaraz umrę, prawda? Bo większość teraz e, właśnie graczy zaczynają od nowa sezonu i spadają z legendy tam dwudziestej rangi i się wspinają i ci, którzy na nich trafiają, najczęściej po prostu sorry, przegrana, prawda? Poczekajcie sobie trochę mikrofon poprawię. Możecie usłyszeć delikatne ch. Oj. A to, był, to było skrzypnięcie.
Daj tu puścić ci no krwi!
<clears throat> Tego dwa, trzy przydałoby się jakoś zabić, ewentualnie wyciszyć. I teraz zastanówmy się, co by tu zrobić. Mogę dopakować tego, wtedy on będzie... Ile on będzie? Będzie dwa, cztery, znaczy dwa, trzy. Ale to nic mi nie da. Z kolei sowę marnować na takie coś, to jest takie mało przyjemne, ale z drugiej strony pięć damage również nie chcę dostać. No i pewnie jest to bardzo kijo.
Mogłem zrobić trochę inaczej. No zdecydowanie mogłem troszeczkę inaczej. Czy ja mam żmii jak dopakować? Nie, więc zabijmy to. Powiem wam, że tutaj magia jako taka odgrywa rolę, ale przede wszystkim właśnie A O E i Fireball i Polimorfia, a zazwyczaj tego nie dobieram zbyt często, więc e, żmij tu jest tak, można powiedzieć, wsadzony, żeby, żeby coś zrobił. Oczywiście jak grałem na live'ie z pewną osobą, mogę nawet powiedzieć, z Silverkiem, e, to powiem wam, że żmij zrobił się nawet sześć jeden, <laughs> ale to, to naprawdę bardzo rzadko się dzieje. Teraz pytanie, Yetiego czy, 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 czy rzucić golema, ewentualnie rzucić kapłankę. Na pewno muszę go zabić, to jest pewne. I teraz albo kapłankę robimy sowę trzy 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 dwa, albo robimy golema złożowego dwa trzy. Myślę, że golema, a sowa po prostu zabije wilka alfa. Powiem wam, że ja pro graczem nie jestem, mam więcej szczęścia niż rozumu, bo ostatnią grę, jaką wygrałem, żeby dobić do tej dziewiętnastej rangi, znaczy, żeby zdobyć gwiazdkę w dziewiętnastej randze, o Boże. <clears throat> E, no to zdobyłem dzięki temu, że użyłem karty, żeby dobrałem mi dwie karty i tymi dwoma kartami były dwie kule ognia. Ale dobra, my tu mamy większy problem. Ile ja ci mogę zadać, chłopie, damage'a? Mogę dwa razy dopakować golema, będzie trzy, trzy, cztery i jednego mi punktu zabraknie. To wolę wystawić Yetiego.
Co tu robić? Co tu robić?
Tu go walnąć, walnąć i w tym momencie za... <clears throat> Ile muszę go walnąć? Za dwa, a za dwa już jest troszeczkę łatwiej niż za pięć. <clears throat> Wybaczcie za, moj za moją chrypkę. No ale dobra. W ogóle w tym mikrofonie trochę inaczej mnie słychać, mam nadzieję, że się do tego przyzwyczaicie.
I ty to nazywasz...
Aczkolwiek nadal to nie jest mój oryginalny głos, ponieważ mój oryginalny głos jest ym, bardzo mało dziecięcy, aczkolwiek czasami jeszcze potrafię pisnąć, że no wiecie, pisnąć tak. <clears throat> W tym momencie nawet nie mogę. I Flame Strike, ale Flame Strike'a na dwie kreatury to tak tym mogę zabić tego i dwa damage'a jakoś wcisnąć. Nawet jeden damage'a.
Chcesz coś wysadzić?
Proszę, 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 proszę. Jest! Dziękuję. No ale Yeti przez ciebie zginie, no. Srać Yetiego.
Musimy oczyścić słoneczną studnię.
Jest! <clears throat> To było mocno sfarcone, ale się udało, to prawda. Moim zdaniem to było <laughs> najważniejsze, że się udało, aczkolwiek żałuję tego Yetiego. Mogę mieć kreaturę cztery, cztery, jeden i jeszcze te cztery damage by wbiła.
Nie przejdzie.
Sam nie przejdziesz.
Chodź tu i walcz, robaku!
Dwa damage'a.
Jeden strzał, jeden.
To było głupie.
Dobra, Frostbolt. Co ja mogę zrobić Frostboltem? To jest trzy damage'a, nie cztery. Nie mam nic, co mi dopakowuje czary. To rzucenie na trzy kreatury <laughs> w ogóle nie ma sensu. Mogę dopakować sobie kapłankę i myślę, że kapłanką kapłankę tak zrobię, ponieważ jeżeli jego dopakuję, będzie on pięć trzy, a pięć trzy już jest łatwo do zabicia.
Musimy oczyścić słoneczną studnię.
Trafiłem? Bo ja czasami mam tak, wiecie, że a, rzucę sobie kartę <laughs> i zazwyczaj tą kartą nie trafię i... <clears throat> Dobra. Bum. Ja mu stołu nie czyszczę, bo jednak stracę na tym trzy damage'a, bo nie wbiję jemu, tylko zabiję ją. Tak więc tak jest ok, mamy w miarę kontrolę nad stołem, mamy dwadzieścia H P. I teraz pytanie, czy ma kartę, o której myślę?
I ty to nazywasz bronią?
Nie. Teraz ją? Dokładnie.
Musimy oczyścić słoneczną.
<clears throat> pięć pięć. I teraz to mi nic nie da. O, to z kolei jest bardzo fajne.
Tarcze w górę!
Zróbmy to w ten sposób. Ciebie zrobimy na tak. Zamrozimy. To trzy dwa niech se żyje czy szczyścić. Wiecie co? Nie, nie sądzę, żeby on miał jakąś dobra jakieś, yy, Boże, dobra jakąś dopałkę. Ewentualnie buffa, ale...
Umieść to jabłko na swojej głowie.
O, wybaczcie, teraz się wam gra zacięła, bo okienko przestawiałem. Ale wiecie, na wszelki. Tak, na wszelki.
Potrzebujesz błogosławieństwa?
Eee, co, co, co? O, tutaj macie w ogóle mój nick do Battle kropka netu, możecie mnie dodać. I w tym momencie pytanie. Ha, pytanie! Jasne. Tru, tu, tu, tu.
Zajmę się.
Jebut, jebut. Dziękuję. G G. <clears throat> Pierwsza runda wygrana. I tutaj zdobędziemy gwiazdkę i zaraz będzie osiemnasty poziom. E, wiecie co? Myślę, że zagramy sobie jeszcze jedną rundę. Gramy tym samym nadal, ponieważ War, e, Warlock, czy tam Czarnoksiężnik, jak ktoś woli, e, był składany tylko po to, żeby się z znajomym, można tak powiedzieć, pograć e, random playa. Bo talia została stworzona przez grę, została dobrane wszystkie karty przez nią i powiem wam, że została, bo jakoś tam daje radę. Ja póki co złożyłem tylko deck na magu i na hunterze jako taką mogę jeszcze spróbować, bo <clears throat> tak jak w Docu dobrze mi idzie gra i jako tako składanie talii, to tutaj gra mi idzie ok, ale składanie talii kijowo.
Prosisz się o lanie.
No ale <clears throat> jak widzicie, jakaś tam talia się udała. Ale to póki co jest ranga dziewiętnasta, czyli bardzo słabo. Może do tej dziesiątej jakimś cudem dobiję, ale na pewno nie przy tych kartach. Czy ja chcę to zrobić? Mogę poczekać i skipnąć na golema, albo rzucić... Wiecie co? Poczekam. Bo wtedy sobie rzucę golema i po skipnięciu rzucę jeszcze na golema. <clears throat> A druid za dwa nie ma żadnej fajnej karty chyba. No chyba, że neutralną.
Zaraz zobaczymy, jak to będzie. W ogóle, jeżeli teraz wszystko dobrze wyszło, to najpewniej ten materiał będę długo obrabiał, bo najpierw muszę go obrobić w Sony Vegasie, dźwięk w Audacity, potem wszystko to scalić albo w Sony Vegasie wcześniej, albo scalić w Camtasia. Jeszcze się okaże, jak to w praniu wyjdzie, co, czy, czy coś będzie, bo niestety z Vegasem mam dużo problemów, ale przeżyjemy. Oczywiście interakcja z otoczeniem, o, <clears throat> z otoczeniem. W ogóle ciekawe, jak ja tą serię nazwę, bo szczerze mówiąc jeszcze w tym momencie nie mam pomysłu. A Hearthstone to będzie takie, wiecie, meh, meh, meh. Hearthstone, takie, te, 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 takie, takie bardzo fejmowe, <laughs> fejmowe, Boże. Mało oryginalne. Jakie rytmy! W sumie przez chwilę był fajny beat, ale się zjebał. Dobra, i teraz mamy w ogóle tego Tauntera bardzo lubię, bo ma jeden co prawda damage'a, ale potrafi czasami długo przetrzymać przeciwnika. Na pewno w polimorfie nie będę go polimorfował, bo to nie, <laughs> nie ma nawet sensu. Zwłaszcza, że druid ma drzewo osiem osiem, Taunter. Tego na pewno nie rzucę.
Co tu robić?
Frostbolt za trzy zostanie na <clears throat> dwa H P.
Co tu robić?
Ewentualnie dopakować i zadać więcej damage'a. Wiecie co, zagram trochę bardziej bezpieczniej, bo co prawda o tyle, o ile Yeti niewiele potrafi mi zrobić, tak...
Chcesz coś wysadzić?
E, tak ja mu nie ufam. A! <clears throat> Wyszło mi więcej na to samo. Tyle, że dostałem... Ile? Chwilę, czekajcie, dostałem jeden damage, no. Rozeszło się w sumie prawie najlepiej jak mogło. Ten jeden damage we mnie był mało potrzebny, ale... Dobra, oczywiście tutaj musimy sobie zrobić coś takiego. I teraz pytanie, czy dopakować go, żeby był cztery, czy, czy, czy ty... I to poświęcić dwie kreatury, czy walnąć odbicie? Wiecie co? Walnemy sobie odbicie i... I myślę, że na razie skipniemy to. <clears throat> Bo w ten sposób on musi się przebić przez tauntery, a ja w tym czasie zdążę może dobrać jakąś ciekawą kartę, ewentualnie po ten... E, postawić sobie władcę areny, a tutaj mamy legendę. Co to za legenda? Cairn Krwawe Kopyto. E, przyzywa tego samego siebie, tylko który już nie przyzywa tego samego siebie. Masło maślane. Panie Kainie, ja, ja, ja pana bardzo nie lubię, wybacz pan. E, poczekajcie, ja mogę coś zrobić? Mogę żmija many? Nie, to zdecydowanie nie. No i tutaj będę musiał poświęcić niestety troszeczkę kreatur. I zostawię go na tym jednym, na jednym H P-ku, ponieważ wolę zostawić sobie stworzenie dwa trzy. On mi jest w stanie zbić jednego tauntera, ja go zbiję za pomocą pasywki i jako tako na tym wyjdziemy. Oczywiście to i tak jest kiepska wymiana, bo wymieniłem dwie karty i pasywkę za stworzenie. Oh, God damn it.
A trzeba było go zabić. Fuck this. Dobra, dobra, dobra. Czekajcie, muszę wrócić na swój tak myślenia. cztery, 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 cztery. Fuck you. No nic.
Musimy oczyścić słoneczną studnię.
Nie jest to pewno nic przyjemnego. Zjebałem? Nie, dobrze. Chyba. Jebut. Żmija many, czy dać im taunta? Wiecie co? Myślę, że dam taunta.
Tarcze w górę!
Nie jest to prawda zbyt świetny pomysł, bo ten ma jeden H P, ten ma dwa H P, ale drzewko pięć pięć się nie przebija ani przez jedno, ani przez drugie. Chyba że dostanę A O E na ryja, ewentualnie za osiem, osiem na osiem taunt. To wtedy mogę się automatycznie poddać.
Nie mam czasu na gierki.
Stary! Czy ty, ty, ty naprawdę widziałeś legendę? What the fuck? Agonia, przejmij kontrolę nad losowym stronnikiem przeciwnika. What the fuck? A, agonia, dobra. Dobra, dobra. Czyli najlepiej go zabić, jak nie będzie nic na stole. To jest w sumie nawet możliwe. Tylko teraz pytanie, czy lepiej zabić drzewko, czy zabić to?
Do ataku!
I to i to ma pięć damage'a. No to, to na pewno to. I teraz temu zostanie trzy, dwa H P. dwa H P, dwa H P, dwa H P.
Zajmę się tym.
Zróbmy to w takim razie w ten sposób. Ty zostaniesz na dwóch hapach, ja sobie wystawię coś takiego. Oraz coś takiego. No niech będzie. W ten sposób on się musi o to rozbić i go nie zabija, a przejmie jedno z dwóch kreatur, czyli w sumie krab delikatny i krab zwykły. Znaczy on ogólnie jest krabem, jest słabą kartą, ale nie wiem, jakoś tak go lubię. Gdyby był za trzy jeden sześć albo za trzy jeden siedem, był naprawdę spoko kartą, a tak jest dla mnie średni.
Kto śmie plugawić tę pradawną ziemię?
O ja... Flame Strike? Nie, sowa. I teraz pytanie, wyciszyć i zabić, czy wyciszyć... W sumie tego już nie ma co wyciszać. Mogę wyciszyć jednego taunt, ale nie widzę sensu. Zróbmy tak, że więc to w ten sposób. Żmija many, żmija many, żmija many umrze. A nie, nie umrze. To zabijemy sobie taunta. Tutaj nasz taunter zostaje, ponieważ jeszcze może obronić jakiś tam damage. I potem dostajemy pięć na ryja i zapewne to przegram. W ogóle ten odcinek będzie trwał sporo. O Boże, już widzę, jakiego renderuję. God damn it. Tak w ogóle sorki, że nie było długo odcinków, ale czekałem na nowy internet i okazuje się, że nowy internet będzie dopiero dzień po... W, yy, dzi-, na następny dzień, kiedy ja wyjeżdżam, ale na szczęście tam, gdzie jadę, będzie dwa razy lepszy internet niż miałbym tutaj. Niestety tam nie ma takiego komputera jak ten tu, więc będzie tam kiepsko. Zobaczymy. Może Hearthstone'a jakoś tam powiedzmy ogarnę. Coś tam z tym zrobię. Jebot. No i żmij many <laughs> przetrwa, ale co mi po żmiju? Rozbłysk, rozbłysk. Czy ja chcę rozbłysk? Na pewno muszę zrobić tak.
Na pewno musisz rzucić tak.
Wrota są otwarte.
I w ten sposób on się o niego prawie rozbija, zabijam go tym albo pasywką, chyba że... Że, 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 że... Albo wyciszenie. Wiecie co, nie kojarzę, jakie karty ma druid. Ale może mnie wyciszyć i w tym momencie jestem w dupie. Albo może mi... On chyba... Druid nie potrafi zabijać na strzała. Ale z drugiej strony jakbym dostał swipe'a, też by nie było za miło. A jednak... Ale żmija zabije. Dokładnie. To wcale nic nie zmienia, bo z pasywki zabijam. I ja mu przewróci. Dokładnie, nie wierzę. Dobra, tutaj plus jeden do zaklęć, tutaj mrozimy. <clears throat> Bo jednak pięć damage'a to my nie chcemy dostać. Tak właściwie już suszy mnie w gardle, a nie mam nic pod ręką do picia. Świetnie. Cudownie. Niestety tak to jest, jak człowiek dużo papla. Zwłaszcza najciekawsza była moja półtorej godzina <laughs> rozmowa. E, nigdy jej nie zapomnę. Głodni zemsty. Jesteś... Normalnie jakby Smigola słyszał. Dwa damage, wow. Naprawdę, wow. Tego jeden jeden co on robi, jak ginie? Agonia, dobierz kartę, o Boż. <clears throat> No to z pasywki pójdzie ten pan. Tak właściwie czemu ja widzę tą pasywkę?
Mam bestyjkę na celowniku.
siedem lub większym. We mnie? Czy w niego? We mnie. Oczywiście, że we mnie. Yeti, ty mi zdecydowanie nie ratujesz dupy, a wręcz przeciwnie, robisz mi dupę. E, tutaj ten nie zabije, to tutaj niestety musimy pójść tak. I najpewniej to przegram, chyba że... Kurde, za dużo kart mu dałem dobrać. Jeżeli teraz nie dostanę na łapę Fireballa, Polimorfa, <laughs> drugiego Firebo-, Fire, Fireballa, Polimorf, Polimorf, Polimorfa, to, to przegram. Czy, jak on działa? Na koniec tury, tak? E, nie może, nie może atakować na koniec tury, zadaj osiem punktów obrażeń losowemu wrogowi. Na koniec tury. Proszę wceluj w cztery jeden, proszę wceluj w cztery. Ożeż ty w mordę. Swipe. No i to. To se możesz celować, panie Ragnarosie. W sumie to jest najfajniejsza legenda, jaką na razie widziałem. Znaczy, jest kilka jeszcze fajnych, ale to, to, to jakoś najbardziej do mnie przemawia. Ciul. Ja, ja to przegram. Ja mówię wam, to przegram. Mogę, może jeżeli ten mi tego teraz nie zabije, to postaram się go mieć za Ragnarosa, ale <laughs> najpewniej nie. W ogóle to jest największa karta w moim deku. Kopia tego, Ragnarosa. Oczywiście, że tak. I dostanę za szesnaście i przegram. Chyba że tego nie zabijesz.
To wtedy będzie szansa, że nie przegram. trzy damage'a? Oczywiście, że tak, tak. A. No cóż. jeden na dwa, czyli w sumie pięćdziesiąt procent wygranych. To, to nie jest źle, prawda? Po, połowę odcinka wygrywałem. Jau. Ach, ta ironia losu. Max zginął od Fireballa. Haha. Moja gwiazdka! To chyba trzeci raz tą gwiazdkę straciłem. To trochę takie smutne. Jeżeli ktoś ma jakiś fajny pomysł, jak złożyć deck w Hearthstone'ie, to z chęcią e, bym posłuchał. Ewentualnie, jeżeli ktoś chciałby mi złożyć talię, to e, możecie napisać, to dodam was do Skype'a, udostępnimy sobie ekran i tak dalej, bo no ten deck, jak widzicie, nie sprawdza się świetnie i jako tako macie tutaj karty, możecie sobie na szybko przejrzeć. Postaram się to jakoś najszybciej. Wow, moja jedyna złota karta. Na pewno jest wiele błędów w tym decku, jak mówiłem, ja nie umiem za bardzo składać decków niestety w, w, w Hearthstone'ie, ale myślę, że z czasem się nauczę. No dobra, ale myślę, że na ten odcinek sp-, starczy, jeżeli chcecie, jeżeli macie ochotę zobaczyć, jak jeszcze trochę gram w Hearthstone'a, jakieś dwie rundy, to zapraszam was do archiwalnego live'a y, Silverek Live. Y, postaram się wam wrzucić link do opisu. I tam możecie zobaczyć dwie moje gry, gdzie <laughs> wygrałem i gdzie właśnie Żmij osiągnął postać sześć jeden bodajże. Ale to pewnie jest głupoty Silverka. Ale dobra, dzięki wam za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Nie zapomnijcie ocenić go. Jeżeli chcecie więcej, napiszcie, ocencie i obejrzyjcie. No, pa pa.